Tak, tyle wystarczy. To specjalnie dla was, moi widzowie. <laughs> Reszta dla Lizaka, który mnie dodał do znajomych, pomimo tego już akceptuję każde zaproszenie do znajomych, nie? A, krótko ten load screen trwał. Olego go, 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 go. Pośpiewajcie sobie dalej, ja wam w tym czasie wbuduję jakiś ładny domek. Aha. Aha, aha, I like it. Aha, aha. Tak. Piękny, szklany dom. Hmm. No i ślicznie, szafa gra. Tralala, sibom tirara. Szafa wciąż gra. Trarararararara. Szafa gra. Okej, teraz zejdziemy piętro wyżej i wpiszemy magicznego koda. Move objects on. Przejdziemy do krzaków. I zrobimy strasznie krwiożercze krzaki. Wow. Wszyscy się pewnie już lękają na YouTubie, co z tych krzaków wyrośnie. Ja wam powiem, co wyrośnie. Zestaw marihuany dla niepełnoletnich. Hmm. Dam, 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 dam. <laughs> No. Balkonik już prawie mamy. Tak. Oczywiście ym, potrzebujemy kolejnego kodu, czyli Motherlode. Gdyż w końcu gra jest po to, żeby się na niej nieźle zabawić. A czymże jest zabawa bez pieniędzy? Bez najklubów. Bez um, imprez. Bez orgii o poranku. Bez wielu innych rzeczy. Czymże jest szczęśliwe małżeństwo bez dwugodzinnego zestawu mody na sukces. Zara. Objects. Off. Wow! Włączyliśmy koda. Ja nie mogę. Żeż ja się na to zgodziłem. To jest krwiożercze. Może ktoś kruczka zmusił. No. Dobra. Oczywiście musicie mi wrzeszczeć do ucha, żebym was usłyszał, moi widzowie, bo jestem na zadupie, mieszkam, nie? Żebym nie zapomniał wstawić łazienki, bo ten wypadek mi się tak często zdarza, że nie chcielibyście wiedzieć. Okej. Jak wiemy, każdy dom powinien posiadać na wyposażeniu wspaniały, wielki plazmowy telewizor. Wspaniały... Hmm. Kurde, gdzie były te fajne stoliczki moje ulubione? Kurde. To nie jest Sims dwa. Ark. Dobrze. Powinien posiadać wspaniałą wieżę. Powinien posiadać także cudowną kanapę na dwie osoby. Recytował gadający jak zawsze pierdoły kruczek. Dobra. Y, no, taki podgląd satelitarny, nie? Mogłem wiedzieć, że James Bond wie, co się u nich dzieje i że mm, powinni się zabezpieczać. I tym podobne. Dobrze, teraz weźmiemy... Y... Kurczę, nie mam mojego ulubionego stolika, no trudno. Bo w Simsach dwójce był taki fajny, mój ukochany i ja go w ogóle miałam w domu takiego samego. Mojej babci, tak. Wspaniale. Okej. Oddalimy troszkę kanapę. I... No zgadnijcie, co powinno... Co jest niezbędnikiem każdego mężczyzny? Dobrze zgadywaliście. Symulator gier Maxis. Co te pady przypominają? Hmm. Jakbym się miał przyjrzeć, to by bardziej przypomniały w sumie DualShocka niż yy, pady od Xboxa. Ale jest jakiś pad, którego bym nie chciał trzymać w ręce, ewidentnie. Jest nie hydro coś tam, nie? No.
E, dobra. Postawimy jakieś kwiatuszki, żeby się żona nie czepiała, że nie ma czego podlewać. Um, postawimy im dywanik od babci Józi. Nie. Dywanik od babci Józi jest duży i nie ma ładnych kwiatuszków. Dywanik od babci Józi musi być fajny. Dobrze. Kącik telewizyjny już mamy. Oh, zrobimy z niego jakiś ładny... Hmm, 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 hmm. Serwaza. Hmm, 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 hmm. Ja finkuję. Niech będzie zielone. Będzie im przypominało o kontaktach z babcią naturą z Fable'a. Tak, tam jest nie matka natura, ino babcia natura, co się chce na mnie odegrać. I Paige, która twierdzi, że burdel to wyzysk. Co jest oczywiście nieprawdą, gdyż burdel to czysta przyjemność. He. I szybkie zyski. O, o, tego w chałupie brakowało. Tak. Teraz pokryć ścianę jakąś ładną farbą. O, zaraz wymyślę ładną farbę. Nie, tu nie ma ładnej farby. O, są ładne farby. Yeah. Dobra, teraz pomyślę koncepcyjnie. Mm, zaraz coś wymyślę. Chwila. Bo nie mam planu na domek. Srocyk. Sypialnia. No. Hmm. Dam, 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 dam. O. Kuchnia, żeby było blisko do e, telewizorka. Nie? Dobra, no to robimy kuchnię. Moje ulubione mebelki. Yeah. O! Świetnie. Kuchnia jest, stół. Ja osobiście nie potrzebuję stołu w kuchni, no ale powiedzmy, że to się przydaje. Nie? Że nie ma to jak zjeść przy stole.
O. Jedno krzesło wystarczy, drugi sobie będzie jadł na kanapie. Teraz kibelek. To nie będzie dużo roboty. A co mi się być w kibelku? Pisuar. Ale tu nie ma pisuarów. Niestety, niestety. Ukłon w stronę kobiet, kwiatuszki. Żeby mi się na różowo srało. Um, ta wannę. Wanna się przyda i... Coś jeszcze się przyda? Może drzwi, żeby tam weszli. Ale w sumie po co im, jak do chałupy i tak nie wejdą, nie? Dobra. Dobra, dobra. Nie wrzeszcz na mnie, laska. Wejdą do chałupy. Okej. Dobra. Niech se mają. Proszę cię bardzo. Mm, tak. Okna. Takie jak ze średniowiecza. Bo są ładne. Dobra. Powiedzmy, że mój dom będzie ładny. Dobra. Ta mama pasuje moje teksty. Yy... Ta. Mm. Jeszcze nawet świąt nie było, ale już są od listopada, moi drodzy. A wiecie gdzie? Bo już Mikołaj hopkole pije. Czy tam Coca-Colę, czy gówno kole, nie wiem. To wy mi powiedzcie. Ale już pije. Znaczy, że już świę... coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Uuu. Tak. O, gwiazdeczki. Nie. Ich dom będzie niebieski, bo niebieski jest cool. Mm, tak, ich dom jest cool niebieski. Mhm.